Elegancka zielona dekoracja jesienna. Dzień dobry, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj zrobię dekorację na bazie wianka z mchu, który robiłam wcześniej. To jest mech, który kupiłam w Action za 4,95 bodajże, o ile pamiętam. Wiem, że bardzo wiele z Was pobiegło do sklepu. Mam nadzieję, że udało Wam się dostać ten mech. Jest przepiękny, prawdziwy i bardzo tani, najważniejsze. I tutaj do tej dekoracji wykorzystam jeszcze tuję. Ścinałam czubki tui. Wzięłam kilka gałązek do hortensji, które dostałam i będę teraz robić dekoracje z hortensjami w przeróżnych kompozycjach. I dzisiaj wybrałam dla Was kompozycję z tują, szyszkami modrzewia i śnieguliczkami. Śnieguliczki strzelające białe kulki zawsze mi się kojarzą z tym, że można było deptać po nich, one strzelały, pękały w palcach. Są trujące, więc jeść ich nie wolno. Ale zobaczcie, jak pięknie komponują nam się na takim wianku z mchu. Do mocowania wykorzystałam te szpilki florystyczne. Dam Wam link pod filmem, jeżeli ktoś nie ma, będzie mógł sobie kupić. Są świetne te szpilki, też lubię na nich pracować i wydaje mi się, że nie wszystkie dekoracje muszą być przeplatane drucikami. Tutaj w zupełności wystarczy zrobić taki bukiecik, skomponować wszystko pięknie i nawet ta łodyga z modrzewia też pięknie nam się trzyma przy takiej szpilce. I mocujemy sobie dookoła. Mam nadzieję, że Wam się też ta dekoracja spodoba. Taki wianek można zawiesić równie dobrze na drzwiach. Może służyć jako lampion. Do środka możemy wstawić szkło ze świecą. Naprawdę możliwości jest kilka na wykorzystanie takiego wianka. Na drzwiach też bardzo by mi się podobał. Ja włożyłam tutaj lampion, uwielbiam świece, więc też Wam chcę pokazać, że na stole taka dekoracja też wygląda przecudnie.
Do tej dekoracji w szkle też bardzo ładnie wyglądałby wianuszek z samych hortensji, ewentualnie z dodatkiem kilku śnieguliczek, który można byłoby tak oprzeć na rancie, tak jak ja zrobiłam tutaj z gałązkami brzozy i winorośli. To są dwa takie kółeczka, które mam zakręcone, ale pięknie się komponują z tymi szyszkami modrzewia, więc jest to bardzo takie zrównoważone. A gdy świeci świeca, to wtedy pięknie to wszystko wygląda. Piszcie w komentarzach, co myślicie o takim zestawieniu, jak podoba Wam się taki dobór roślin, taka dekoracja. Subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Dziękuję Wam, że jest Was coraz więcej, jest mi bardzo miło. Ja zapraszam na kolejne dekoracje z wykorzystaniem hortensji. Już wkrótce będzie zupełnie inna dekoracja. Mam nadzieję, że Was też mile zaskoczę. Dajcie znać w komentarzu, jak ta Wam się podoba. Dziękuję Wam i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!